Nie mogę się nagrać, jak dwa wpadły.
No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj zaczynamy znowu od szamba. Jesteśmy po świętach. No trochę w międzyczasie rzadkiego naleciało. No ale no wiadomo, trzeba, trzeba teraz to wybrać. Taczką wybierzemy. Idę, idę to wysypać, bo wiadomo, beczką już nie można wozić na pole. Coś tam byśmy pewnie wyciągnęli, ale jedna beczka, dwie. To już tam wywiozę to tą taczką na pole i tyle. Ciekawe ile, ile tu się uda wyciągnąć jeszcze w ten sposób koparką. Z tamtej strony jeszcze też będziemy mogli później podjechać kopareczką, żeby go wyciągać. I w sobotę już jestem ugadany ze znajomym, że podjedzie tą swoją ładowarką mniejszą i go wrzucimy z teleskopówką tam na dno. Pasy jakieś trzeba będzie porządny zorganizować i go wpuścić. I potem wyczyścimy to do końca, do samego dna i będzie, będzie ładnie czysto już. No, ostatnią, ostatni raz taką akcję robiliśmy no z siedem osiem lat temu, tak mi się wydaje, że było oczyszczone do końca. Wtedy wpuszczaliśmy, o ile dobrze pamiętam, naszą taką małą fadromkę. Znaczy małą fadromkę, no tam z pięć i pół tony ważyła? Nie, cztery, może cztery i pół. I wynajęliśmy dźwig specjalnie, żeby go tam wpuścić. No ale teraz, no nie wiem, na, jedynie nasza ładowarka teleskopowa by była do wpuszczenia, no ale dosyć duża jest, nie wiem, czy by w silosie się odnalazła. Także spróbujemy znajoma, znajomego ładowarkę wpuścić i zobaczymy, jak to będzie szło. Ona z drugiej strony jest trochę ma y, z małej strony, ta znajomego ładowarka, no ale lepsze to niż nic.
Kopałem już, do betonu się dokopałem i w jednym momencie woda przyszła. Jedzie brat z beczką, odjadę koparką i wypompuję to. Trzeba tu wąż wziąć, wsadzić i wypompować. Tu widać, jak leci woda. Zaraz wypompuję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, trzydzieści centymetrów jest głęboko. Strumyczek. Ale to jest głównie woda, to jest. Pompuję? Nie. O! Jest miękkie.
No i dobra, tutaj już mamy ogarnięte, tak plus minus. Tu później tak jak ładowarka ta mała wjedzie, to ładnie po, poczyści wszędzie. Tu jeszcze weźmiemy, zbierzemy jedną, dwie przyczepy i idziemy na tamtą stronę. O, brudną rękę mam, bo brata kamerę szukałem, bo mi w... ściągałem ją stamtąd, bo tam ją umocował ze słomy i wpadła, jak wyślizgnęła mi się z ręki. Masakra, ale na szczęście znalazłem. <laughs> Jak ona wyglądała. Moja jeszcze chyba aż tak źle nie wyglądała.
Jeszcze te głośniczki tam, nie?
Masakra. No. Coś tam piszczało jeszcze.
Jakimś szlauch.
Tak pu, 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 pu.
Szl... Szlauchem ją oblać.
No.
To już nigdy nie będzie taka sama, nie?
No. Wiem po swojej. Ty, ale mi kiedyś też padła. Tylko nie było tak głęboko. Dobra, idziemy na przerwę.
Tak to fajnie będzie pachnieć.
No.
Czemu na stacyjce ktoś zostawił? Tylko zostawiłeś na stacyjce.
Co?
No.
Nie?
<laughs> Co ty, co ty robisz?
O.
Na stacyjce zostawił. Nie mogłeś nagrać, jak dwa padły.
No i dobra, jesteśmy już z drugiej strony. Zaraz brat podjedzie, ale tą jedną przyczepkę teraz to stąd wyciągniemy, bo będę musiał karmić. Także no. Po karmieniu nie wiem, czy będzie czas. A zobaczymy. Z piętnasta dwadzieścia. Zobaczymy. Dobra. Sporo wody się zebrało tutaj. Najlepiej by było, jakbym tu wjechał i byśmy tam przekopali, żeby beczką było można pompować. Tak mi się wydaje, że będzie najlepiej. Ja się ustawię, może spróbuję się ustawić. Tam jeszcze jedną przyczepę napełnimy. Dobra, myślę, że na dzisiaj już sobie damy spokój. Niech tutaj zleci ta woda też tutaj, w tą stronę. Jutro weźmiemy znowu beczkę i trochę wypompujemy. Zleci to tam w najniższy punkt może. I tyle.
No i dobra, tutaj trochę ten otworzyłem przejście, żeby ta woda się zleciała. Się wypompuje jutro, bo już dzisiaj nie będziemy się tym bawić. Strumyczek normalnie. No tutaj niech woda, niech woda płynie. I ten. Jutro, jutro się wypompuje. Myślę, że jedna beczka z tego teraz będzie. Także jutro jeszcze pokopiemy tam wtedy. No i wtedy już znajomy w sobotę przyjedzie, to nam pomoże tutaj to wybrać już do końca. I będzie czysto. Trochę roboty z tym jest, ale dużo miejsca zaoszczędzimy. No już trzeba, trzeba to zrobić po prostu. Wyczyścić do końca i tyle. No i ogólnie przydałaby się pompa, co do samej, do samego dna sięga. Wtedy byśmy mogli cały czas mieć mieszane szambo podczas wybierania. To by też sporo dało. Bo teraz jak zejdziemy, no nie wiem, pod ten poziom, co teraz, tak kamerka patrzy, no to już nie możemy mieszać, bo jest za płytko. Także no, pompa, która do samego dna wyszła, to by było fajnie. No ale nic. Na dzisiaj, na dzisiaj to by było wszystko. Także dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.